Cześć Wam wszystkim. Na dzisiejszym filmiku chciałabym Wam pokazać obliczanie wartości prądu w obwodzie metodą prądów oczkowych. I mamy tutaj taki obwód z takimi dosyć prostymi, myślę, danymi. Każdy rezystor ma po 1 kiloomie. No i takie zadanie możemy zacząć od narysowania sobie wszystkich prądów, czyli takiego określenia, ile też jest gałęzi w obwodzie, no bo to będzie odzwierciedlało właśnie te wszystkie prądy. I ja sobie tutaj narysowałam takie przykładowe kierunki tych prądów, ponieważ nie jestem do końca pewna, w którą stronę one będą płynęły. W zależności od wyniku tych prądów, no to będziemy wiedzieć, czy to był odpowiedni kierunek. Jeżeli wyjdzie z minusem, no to wiadomo, że prąd płynie w inną stronę niż na rysunku. No i ja tutaj zaznaczyłam sobie w ten sposób i kolejnym krokiem jest narysowanie tych prądów oczkowych. I ja zwykle sobie rysuję te prądy oczkowe zgodnie ze wskazówkami zegara, aczkolwiek wiem, że różnie ludzie robią i czasem jest przeciwnie, no jest to tutaj obojętne. No i warto sobie zdefiniować na wstępie, czym są te prądy oczkowe. Tak naprawdę te prądy oczkowe to są prądy płynące na zewnętrznych gałęziach oczek. I w tym wypadku I1 oczkowe to jest prąd płynący w tej gałęzi, czyli prąd I1 tak naprawdę, ponieważ I1 płynie odtąd dotąd, czyli jest to taka, powiedzmy, zewnętrzna gałąź tego obwodu. Następnie I2 oczkowe. I2 oczkowe to tak naprawdę jest prąd I4. I ostatni I3 oczkowe to jest tak naprawdę prąd I6. I te prądy oczywiście płyną od węzła do węzła, nigdzie dalej. Później się rozpływają. Oprócz tych prądów oczkowych mamy jeszcze prądy wewnętrznych gałęziach, czyli I5, który płynie odtąd dotąd, I2 odtąd dotąd, I3 od tego węzła do tego węzła. Oczywiście, jeżeli dobrze zaznaczyłam kierunki. No i następnym krokiem, a właściwie pierwszym, jeżeli chodzi o takie rozpoczęcie obliczeń, to jest określenie ilości niezależnych równań oczkowych.
I w tym wypadku mamy po prostu równanie według legendy. Najpierw trzeba określić sobie ilość gałęzi, a że już określiliśmy prądy, to tak naprawdę to jest ilość, czyli I1, 1 i tak dalej, czyli 2, 3, 4, 5, 6, czyli te wszystkie prądy, czyli 6 gałęzi. Minus i tutaj w nawiasie, uwaga, liczba węzłów. Jeden węzeł, czyli węzeł miejsce styku przynajmniej trzech gałęzi. A więc tutaj węzeł, tutaj 2, tutaj 3, tutaj 4, czyli 4 węzły. I jeszcze minus jakby była jakaś gałąź zewnętrzna z idealnym źródłem prądu. I tutaj idealne, no to proszę sobie wykreślić, nie musi być idealne, czyli to znaczy, że może być jakiś rezystor na tej gałęzi wraz z takim źródłem prądu, ale aczkolwiek tutaj takiego źródła prądu nie ma. No i równanie wygląda zatem tak i wynik to 3, czyli będziemy mieli układ trzech równań. I jak się takie równania oczkowe układa? Otóż piszemy prąd oczkowy razy sumę rezystancji w danym oczku. I w tym wypadku na przykład właśnie dla I1 oczkowego mamy R1, R2 oraz R3, ponieważ w tym oczku tylko te trzy rezystancje występują. Pozostałe rezystancje są na innych już oczkach. Czyli to jest oczko tego I1 oczkowego. Czyli właśnie to I1 oczkowe razy R1 plus R2 plus R3 minus i mnożymy razy prąd oczkowy sąsiadujący z danym prądem oczkowym pomnożony przez rezystancję pomiędzy tymi dwoma oczkami. No i pierwszy sąsiadujący to jest załóżmy ten I2, czyli minus I2 oczkowe razy R2. Oprócz tego sąsiaduje właściwie wszystkie prądy oczkowe tutaj ze sobą akurat sąsiadują i minus I3 oczkowe również razy, no tutaj R3 występuje na gałęzi pomiędzy tymi dwoma oczkami. Jakby na przykład jeszcze było tutaj powiedzmy jakieś oczko z rezystorami i tak dalej, no to ono już by nie sąsiadowało z I1, tylko na przykład już tylko z I3 oczkowym.
Ok, czyli to jest taka zasada ogólna właśnie tych równań oczkowych. I jeszcze oprócz tego, bo powiedziałam o lewej stronie, czyli o mnożeniu prądów oczkowych, ale po prawej stronie równania trzeba napisać jeszcze sumę źródeł napięciowych. I trzeba pamiętać o tym, że ważne są tutaj kierunki. Co ma znaczenie przy następnie znakach. Czyli patrzymy sobie na źródła napięć. Tutaj mamy dosyć dużo tych źródeł napięć i w tym oczku mamy dwa na przykład i E1 w tym oczku patrzymy sobie na tą pętlę. Względem tej pętli ono jest jakby zgodne z tą pętlą, czyli jest z plusem zapisywane. Z kolei drugie źródło napięcia, które występuje na gałęziach tego oczka, to jest E2 i ono już nie idzie zgodnie, tylko przeciwstawia się, więc minus tutaj E2 stąd. No i dla pozostałych oczek mamy I2 oczkowe, znowu razy sumę rezystancji w danym oczku. To jest R2, R4, R5. No i znowu minus prądy oczkowe sąsiadujące. Akurat sąsiadują właśnie te prądy oczkowe, które mamy tutaj, czyli I1 oczkowe oraz I3 oczkowe. I następnie akurat tutaj już mamy sumę E3 plus E2, ponieważ obydwa źródła napięciowe są zgodne z tą pętlą. I na końcu I3 oczkowe w podobny sposób i tutaj właśnie jest minus E4, ponieważ jest przeciwnie do tej pętli. Ok, pozostaje podstawienie danych. Jeszcze tutaj taka mała dygresja. Ja nie zaznaczyłam akurat w tych równaniach, zapomniałam właśnie tych apostrofów. Powiedzmy, żeby właśnie zawsze sobie odróżnić te prądy oczkowe od takich prądów gałęziowych, zaznaczamy właśnie taki apostrof lub na przykład też kółeczka u góry można zaznaczyć. No i wtedy widać, że to chodzi o te prądy oczkowe. Ok. No i ja sobie tutaj automagicznie, powiedzmy, obliczyłam te prądy oczkowe, ale tak naprawdę no, nie robiłam obliczeń w zeszycie, tylko sobie po prostu zrobiłam taki mały skrypt w Pythonie, w którym sobie określiłam właśnie te rezystancje jako taka macierz. No i czyli tutaj tablica.
Czyli mamy macierz właśnie rezystancji i mamy również stworzoną macierz źródeł napięciowych. No i niewiadomą jest tutaj macierz, czy też tablica po prostu prądów. Czyli wzór mamy oczywiście U przez R równa się I, czyli macierz napięć podzielona przez napięć na macierz rezystancji powinna dać prąd. I tutaj służy nam pomocą biblioteka NumPy z Pythona, która ma na przykład takie funkcje właśnie jak lin, alg, inf, dot, które pozwalają na odwrócenie macierzy, na mnożenie macierzy. No i wychodzi, jak widać u dołu, wynik taki, jak sobie po prostu przepisałam. No i skoro wyznaczone są prądy oczkowe, no to warto sobie napisać, które to są prądy gałęziowe, czyli brakuje w tym momencie prądów I5, I2 oraz I3. I oczywiście istnieją różne sposoby ich obliczenia, ale akurat w tym wypadku no, wydaje mi się, że najszybciej właściwie możliwe będzie metodą użyciem pierwszego prawa Kirchhoffa, inaczej prądowego prawa Kirchhoffa, czyli suma prądów dopływających do węzła równa się sumie prądów wypływających z tego węzła. Czyli patrzymy sobie na węzły. Załóżmy, że patrzymy tutaj sobie na ten i mamy, dopływa do tego węzła I1 nam i wypływają I3 oraz I6. Czyli z tego wynika właśnie to równanie, czyli I1 równa się I3 plus I6. No i jako że I1 oraz I6 już są znane, bo są prądami oczkowymi, no to I3 jest wyznaczone. I to samo I6 oraz I4, czyli I6 prąd dopływa do tego węzła i z tego węzła wypływają z kolei I5 oraz I4, czyli I5 równa się I6 minus I4. I ostatnie I4, bo brakuje I2, I4 dopływa do tego węzła i tutaj mamy właśnie I2, I1, czyli właśnie suma prądów dopływających równa się sumie prądów wypływających. Wypływające są 2, dopływających jest 1. No i daje to takie wyniki, czyli wychodzi na to, że co do jednego prądu pomyliłam się, czyli I6, który tak naprawdę płynie zgodnie ze źródłem napięcia E4.
No i żeby sobie tak upewnić się, że nasz wynik jest w porządku, można sobie wykonać bilans mocy, czyli zakładamy sobie taką idealną sytuację, że ta moc wydawana jest równa mocy odbieranej, czyli trzeba sobie przypomnieć wzór na moc, czyli I razy U. No i moc wydawana w tym wypadku to jest moc na każdym ze źródeł. I tutaj akurat źródła są napięciowe, ale jeżeli by było jakieś źródło prądowe, to na nim również liczymy moc i liczy się to z podobnego wzoru, czyli J, czyli ten prąd przepływający przez źródło prądowe, razy napięcie na tym źródle prądowym. No a w tym wypadku mamy same źródła napięciowe i należy zwrócić uwagę na to, że tutaj na przykład wszędzie są sumy, a tutaj pojawił się minus. Minus I6, ponieważ ja tutaj według rysunku zaznaczyłam, że I6 jest przeciwny do wskazówki E4, pomimo że później wyszedł mi minus, ale tutaj muszę te znaki trzymać, muszę trzymać się tego, co narysowałam na obwodzie. Stąd minus. W pozostałych przypadkach ten prąd jest narysowany zgodnie ze źródłem napięcia, stąd plusy. Wychodzi wynik 18 setnych wata i przy mocy odbieranej no to to już jest prostsze, ponieważ mamy wszędzie po prostu sumę i mamy tutaj kwadraty prądu, więc też nas nie interesuje to, że gdzieś tam wyszedł minus. Moc wydawana równa się odbieranej, także jest ok. No to tyle myślę na to zadanie. Zapraszam oczywiście do dyskusji. Cześć!